No cześć, dzień dobry. Dzisiaj będziemy mówili dla odmiany o cieple w piecu. Opowiem Wam troszeczkę o tym, jak się rozchodzi ciepło w piecu. Wiem, że macie już dosyć tej fizyki, ona jest w zasadzie nikomu niepotrzebna, pewnie. Gdyby nie to, że nam akurat w tym wypadku będzie niezbędna do zrozumienia procesu, który zachodzi w piecu. Mamy trzy rodzaje przemieszczania się ciepła. Z fizycznego punktu widzenia jest to konwekcja, przewodzenie i promieniowanie. Z każdym z tych elementów będziemy mieli do czynienia, przy czym jeśli chodzi o piec elektryczny, a tutaj się będziemy na tym piecu skupiać, to stosunek poszczególnych rodzajów wymiany ciepła jest różny. Trzeba zwrócić uwagę na to, że najwięcej ciepła rozprzestrzeniane jest w piecu za pomocą promieniowania. To jest bardzo ważnym czynnikiem. Nagrzewają nam się najbardziej zewnętrzne części naczyń. Następnie najbardziej rozgrzane części naczyń przewodzą ciepło poprzez ściany naczynia i fragmenty położone wewnątrz nagrzewają nam się dopiero od tych zewnętrznych części. Dlaczego to ważne? W przypadku wypalania naczyń ceramicznych mamy do czynienia z sytuacją, kiedy zewnętrzna powierzchnia nagrzewa się najszybciej, czyli jeżeli będziemy wypalać bardzo szybko, to pory w zewnętrznej części nam się zamkną, a w wewnętrznej części będą otwarte. Jeżeli wypalamy biskwit, to będzie znaczyło tylko tyle, że kierunek odparowywania wody będzie od zewnętrznej ścianki do wewnętrznej ścianki i para będzie nam się wydobywała bardziej po wewnętrznej części. Jeśli chodzi o szkliwa, jeśli będziemy wypalać szybko, będziemy mieli taką sytuację, że zewnętrzna część szkliwa nagrzeje nam się dużo szybciej, a wewnętrzna część jeszcze będzie nienagrzana. W takiej sytuacji może dochodzić do wielu błędów. Mogą powstawać pęcherze, ponieważ gazy, które znajdują się w szkliwie, będą nam się wydobywały poprzez roztopioną część szkliwa. Będzie dochodziło do bąblowania szkliwa i może dojść do uszkodzenia powierzchni. Dużo bardziej dokładnie o tym procesie odpowiem Wam w następnym odcinku, który będzie szczegółowo pokazywał każdy fragment. Natomiast tutaj chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że nie ma czegoś takiego jak konwekcja swobodna w piecu, ponieważ ta konwekcja, jeśli istnieje, a istnieje w jakiejś tam części, jest to konwekcja wymuszona poprzez grzałki, one nagrzewają nam odpowiednie powierzchnie. Także jeżeli ciepłe powietrze unosi nam się do góry, to w procesie nagrzewania mamy do czynienia z sytuacją, w której powietrze, które unosi się do góry, będzie się ochładzało od zimnych ścianek naczyń i będzie podążało w kierunku dołu pieca. Natomiast ten proces konwekcji jest stosunkowo niewielki. Jak zwykle zapraszam do obejrzenia głównego odcinka, w którym dokładnie opowiemy o tych zjawiskach. W tej chwili dziękuję serdecznie, zapraszam do polubienia, zapraszam do subskrypcji. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Marcin Gajewski, ceramicznawyspa kropka p l.